Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Muszę was przeprosić za to, że poprzedni odcinek był troszeczkę niewypałem. Mianowicie nagrałem dla was 20 minut pięknego odcinka, ale jednak YouTube stwierdził, że nie, nie sorry Jasiu, nie będziesz, nie wrzucisz 20-minutowego. No dobrze, dlatego w momencie, kiedy was nie było, troszkę się działo. Mianowicie zrobiłem miejsce na enchant, wykorzystałem dobra, które mają krówki i przygotowałem dla nas książeczki. Także będziemy mogli już sobie spokojnie enchantować itemy. Kiedy jeszcze was nie było, coś się jeszcze ciekawego działo. W sumie to... A, byłem w kopalni, słuchajcie. W kopalni naprawdę mamy masę, masę fajnych rzeczy do zobaczenia. Tylko dajcie mi złapać mięsko i możemy iść. Jak tam u was ten czas minął, kiedy to mnie nie było? Mam nadzieję, że wszystko ok. Wiecie co? A, <laughs> troszeczkę się promowałem. Wpadłem na live paru osób. Także... Wow. Także troszeczkę się pokazałem. Aha, tutaj oczywiście były torcze, no ale dobrze, torczy nigdy mało. Także troszeczkę było mnie więcej. Kolejną rzeczą jest to, że w końcu naprawiłem to spadanie i teraz nie ma szans, żebyśmy się zabili. No widzicie? Pięknie. No dobrze. Niestety w poprzednim odcinku byłem tam właśnie, tam w to miejsce, które jest przeznaczone na zamek. Jest naprawdę, naprawdę genialne. Zabiorę was tam i pokażę wam to wszystko. Kiedy was nie było, troszeczkę sobie chodziłem po tych kopalniach i znalazłem masę, naprawdę masę bardzo fajnych rzeczy. Powiedzcie mi, jak wam się podobają te teksturki, ponieważ dla mnie jest to zawsze jakaś odmiana. Bardzo pozytywnie to odbieram. Także wiecie, kochani, ja sobie chętnie na nich pogram. Dobrze. Oj, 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 klateczki. Zobaczcie tutaj. Tutaj nie wiem, dlaczego nie wszedłem w poprzednim odcinku. Po prostu stwierdziłem, że chyba nie warto. <laughs> I oczywiście się pomyliłem i to znacząco. Zobaczcie, 4 diamenty. I teraz kolejna niespodzianka. Schodzimy na dół, a tutaj kolejne 3. Także czekałem specjalnie z wydobyciem ich na was. Mamy 7 diamentów, tak znikąd. <laughs> Także super. I kolejnym bardzo fajnym aspekcikiem jest to, że wracałem już stamtąd i już gadałem sam do siebie, co by do was mówić, jak już będę to nagrywał. I zobaczyłem coś takiego tutaj. Schody. No po prostu schody, no zobaczcie.
Jak schodki. Ślicznie się to ułożyło. No i tak sobie pomyślałem, dlaczego by nie wejść na górę. I co? I wchodzę, a tu... Nie, nie. Ciebie tutaj wcześniej nie było. Chodź. Nie możesz mi zniszczyć tego, co tu mam. Wow. Wow. Wow, wow, co to jest? Jezu! Chyba był zombie, <laughs> ale... Wow. <laughs> Przestraszyłem się troszeczkę. No i zobaczcie, tutaj mamy pięknego. Jeden. Ała. O, cześć piękny. Mamy jednego emeralda. Także zbieramy i patrzcie, kolejny diament. A, tylko jeden niestety. Tak. Ale mimo wszystko mamy już 8 z samego dzisiaj. No i kolejny, drugi już emerald. Chodźcie, zajrzymy, co tutaj jest. <laughs> Nie ciebie się spodziewałem, piękny. Chamie ty. Mam nadzieję, że mi nie zepsułeś żelaza. Oczywiście, że zepsułeś. Ciach, ciach. Mam nadzieję, że u was wszystko ok, że ten tydzień... To były 2 tygodnie chyba, jak nie wrzucałem. Wiecie co, no, wrzuciłem ten odcinek, miałem masakryczne problemy, żeby się z tym uporać. YouTube po prostu cały czas coś przerywało i tak dalej, także wyszło to jak wyszło. Przepraszam was bardzo, nie wiedziałem, że nie mogę wrzucać odcinków 20-minutowych. W poprzednim odcinku ukazała się prośba. Mianowicie od, podejrzewam, jednego z młodszych widzów, jakich mam. Bardzo serdecznie cię pozdrawiam. Zapytałeś, czy zagram z tobą na multi. Wiesz co, wydaje mi się, że nie, że póki co nie. <laughs> Myśl sobie co chcesz, ale ja najpierw chcę skończyć tę serię, chcę zdobyć troszkę widzów i dopiero wtedy będziemy myśleć o jakichś takich seriach. Ale życzę ci wszystkiego dobrego, jeżeli chcesz zacząć sobie serię na YouTubie, bo to jest naprawdę masa przyjemności. Kolejny szkielecik. O, ty, z lawy uciekasz sobie tak po prostu? Oj, co to było? To już nie było fajne. No więc tak. Aha, i <laughs> powtarzam moją prośbę, ponieważ ostatni odcinek nie wszedł. I kochani, mam do was pytanie. Czy macie propozycje jakichś modów, na których mógłbym grać, żeby, wiecie, żeby trochę urozmaicić tę grę? Rozmawiałem z moim kolegą, który wysłał mi... Oj, który wysłał mi parę bardzo ciekawych modyfikacji. Myślę, że te modyfikacje na pewno uprzyjemniłyby nam granie.
Także, o, kolejny dziwny zombie. Przynajmniej, o, nawet dwóch. Trzech? Aha, nie, to ty mnie po prostu klepiesz w plecy. Moim aktualnym planem jest wbicie 30 poziomu i po prostu zenchantowanie sobie tego pięknego kilofa. I wtedy już, wiecie, wtedy już będzie pięknie. Tutaj jest creeper, nie dajmy się zwieść. Panie, niespodziewany ogórek. Chciałem wam wszystkim bardzo podziękować za to, że mnie poleciliście, jeżeli to oglądacie. Bardzo pozytywnie odbieram to, co mówicie o moim głosie, że przyjemnie się mnie słucha i tak dalej. Mówicie, żebym ogarnął HD. To się powtarzało w każdej ocenie mojego kanału. Wiecie co, kochani, bardzo bym chciał, ale po prostu póki co nie mam na to czasu. Mam nadzieję, że to HD się kiedyś pojawi, jeżeli ten internet będę miał szybszy, jeżeli dołożę troszeczkę RAMu. Także no, także postaram się to zrobić. Między odcinkami bardzo uparcie poluję na nasionka arbuza, <clears throat> żeby sobie zrobić farmę z pistonami, ponieważ bardzo, bardzo mi się te pomysły podobają. Także bardzo chętnie będę sobie podawał na te, bo już teoretycznie materiały na <clears throat> pistony mam od dawna, więc jakoś to zrobię. Teraz znowu rundka na drabince, po drabince na górę. Oj, kochani, naprawdę się stęskniłem za nagrywaniem tego wszystkiego. Już chciałem zmieniać skina, ale nie, lubię tego. Lubię ten skin, także. Powiedzcie mi, co myślicie o tych teksturach. Jeżeli macie jakiś inny pomysł, albo chcecie, żebym grał na defaulcie, to piszcie śmiało. Mi się te podobają, bo jestem troszeczkę znudzony już tymi normalnymi. Musimy uważać, ponieważ zaczęły się tutaj respić potworki. Owca, samobójca, no, samobójca tutaj. <laughs> No ale dobrze, schowajmy nasze piękności. Ciap, ciap, ciap. O. Mamy ziemniaczka. No jak fajnie. No dobrze, to co teraz idziemy zrobić? Teraz idziemy przytopić iron i złoto, które zdobyliśmy. Nie wiem w sumie tak naprawdę, czy dobrze zrobiłem, że udostępniłem tego vloga. No ale mimo wszystko myślę, że wam się to spodobało, że nic negatywnego nie było. Dobrze. Mamy złoto, mamy żelazo, mamy dużo już żelaza, także zrobimy sobie żelazny set, albo przynajmniej klatę. Już pora się pozbyć tej żałosnej. Wow, nie tak miało być.
Próbowałem grać... Oj, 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 nie tak. Próbowałem grać na tych teksturach do mapki Herobrine's Mansion. Bardzo mi się podobają, ale mają masakryczne błędy co do, jeżeli chodzi o torcze. Także wiecie, kochani, to jest masakra, bo nie wiem tak naprawdę. Przepraszam, chyba nie było słychać. Nie wiem tak naprawdę jak... Bo to wszystko wyglądało jak tęcza tutaj, <laughs> także nie wiem, no nie fajnie. No dobra, kochani, ja już powolutku będę kończył, bo jestem, wiecie, jestem po całym tygodniu. No, postaram się jeszcze niedługo coś nagrać, zaraz zlepię ten filmik i tak dalej. Mam nadzieję, że u was wszystko ok, że się nie obraziliście za to, że tyle czasu nie wrzucałem. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mógłbym w tej serii zrobić, to bardzo was poproszę, żebyście mi pisali w komentarzach, żebyście wysyłali mi wiadomości. No dobrze, kochani, także bardzo was poproszę o jakąś łapkę w górę, o jakiś komentarz, o jakiegoś suba, jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz. I dziękuję wam bardzo za uwagę. Hej!